Dobra, stwórzmy trochę tutaj
Ty, powiedzieć ci coś, bo jak ci nie było, to znalazłem taką jedną fajną rzecz.
Co znalazłeś? Ja chciałem właśnie oko Endera sobie zrobić, żeby znaleźć portal.
No właśnie, ja też mam oko Endera, ale chodź zobaczyć to.
A co zrobiłeś? Co znalazłeś?
Ja zobaczę tego, czy mam wiaderko z wodą.
A co znalazłeś?
O, mam.
Wiaderko z... Ja mam wiaderko z wodą, czekaj, to ja...
Ja mam, ja, ja, ja mam, chodź.
Ale co znalazłeś? To powiedz, to ten... Jakąś wieżę znalazłeś? O, wieża tam jest pillagerów, pana to. Ej, może pójdziemy tam.
Nie widziałem, no, nie, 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 że ja coś ważniejszego znalazłem.
Co znalazłeś?
Czekaj, gdzie to było?
<laughs> Co, co znalazłeś?
Tutaj. Nie spychaj mnie, nad się nie waż.
Co znalazłeś? Ale pokaż, bo ja no nie widzę.
Skakuj, skakuj!
Okej. Dobra, ja lecę jakby to. I ty też lecisz, dobra. Ej, co ty znalazłeś, że ty tak, tak podekscytowany? Oła, Mimek. Nie no, Mimek!
Żyjesz?
Żyję, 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 spokojnie. Dobra, ale co, co ty znalazłeś? Co to za dziurę zrobiłeś? Dlaczego to? Co ty gadasz? Co ty gadasz?
No.
Jak? Jak, chłopie?
No, przy... Bo tutaj, czekaj, gdzieś tutaj był cave, nie pamiętam gdzie, mniejsza o to. I po prostu tutaj to znalazłem przypadkiem.
Co ty gadasz, ty?
Gdzie jesteś?
No poszedłem po pochodnie. Bo ciemno mi tu.
Ja, ja mam pochodnie.
Co? O, co znalazł Strongholda? Ty. To nie mów, że pokonujemy smoka?
Jak chcesz?
No dobra, ale ja się muszę przyszykować, ja muszę sobie wziąć tam jakieś budo... ten, ten rzeczy, to przy... muszę się przygotować, bo mam trochę słabe itemy. Więc czekaj, szybko, dobra, masz jakieś bloki? A, dobra, wodę, okej. To dawaj wychodzimy i...
No.
To dawaj wychodzimy i... Dobra, i leć pierwszy. Dawaj wychodzimy i po prostu musimy się naszykować. I co ja tutaj mam za item?
Ja.
Złote jabłko na pewno będę chciał. Żelazo. W sumie tyle, dobra. Zbroj... Masz... Dobra, uznajmy, że masz tam jakieś diamenty. Proszę, powie... powiedz, że ogarnąłeś diamenty. Mimek, masz jakieś diamenty? Bo ty tutaj przyszedłeś do swojego domku, a ja nie mam.
No, no, trzymaj.
No co? Yy...
Mm.
Ej, właśnie, bo ja mam kowadło, a ty nie masz.
Jak zawsze, samemu sobie nie nakopię, tylko ode mnie chce.
Ja wiesz, że ja w kopalni jestem słaby. Chodź tutaj do mojego domku, bo wiesz, bo ja mam kowadło w domku, więc wiesz, będziemy mogli naprawić. Dawaj, chodź tutaj.
Moment.
Chodź do... To, to ja już idę, a ty po prostu mnie dogonisz i tyle.
Tylko coś zrobię.
Widzowie, ja w ogóle się tego nie spodziewałem, że teraz do Strongholda pójdziemy. Mimek co znalazł Stronghold, no nie wytrzymam. Mocny jesteś, Mimek.
No, no, no o co ci chodzi, no?
No się cieszę właśnie, kurde.
Znalazłem Stronghold.
Ale to będzie jakby, że bardzo szybko w ogóle jakby. To zdziwiłem się po prostu. Nie, kowadło ja mam na dole, czyli czekać, tutaj.
Okej, sprawdźmy w ogóle, ile to na to zajdzie, bo przecież jak ty mnie każdego odcinka bijesz, no to wiesz, o kurczę, bo level też potrzebny jest, kurde, zapomniałem.
Ty mnie też bijesz na początku każdego odcinka, więc...
Masz jakiś level?
No i jak mam ci dać level?
Masz level? No może ty masz i mi naprawisz.
A, no, to od razu tak się mówi, no.
Dobra, czekaj, tutaj rozmnożę zwierzęta, bo chociaż trochę do...
Tak, mam trochę tego levela.
Dobra, git. To ja tylko jeszcze rozmnożę zwierzęta. To też trochę dostanę, to będę mógł...
A właśnie ogólnie tutaj widziałeś moje drugie, drugie, drugie piętro? Drugie, drugie piętro.
Widziałem, no przecież tam weszłem przed chwilą. Ale chłopie, ja tam przed, przed, przed chwilą weszłem.
Tam, gdzie mam te od, od miksturek.
Masz od miksturek coś?
No, drugie, drugie piętro to jest.
Aha. Ej, dobra.
Drugie. Dwa razy drugie.
Ej, dlaczego hełm kosztuje ten dwa le trzy levele, a reszta kosztuje dwa levele?
Co?
No tutaj normalnie. Dobra. Chodź mi naprawić.
What you mean?
Chodź, chodź tutaj naprawić mi.
Idę. Tylko pojedynczo musisz mi dać, bo nie mam miejsca wokół.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś?
No, w domku mam kowadło, no. Chodź tu.
Okej.
Dobra.
A.
Pierwsze to, to zrób ten hełm mi. W sumie diamenty to to.
Gdzie, gdzie ty to masz?
No tutaj! Tutaj!
Moje kowadło! Aha.
Dziękuję bardzo za zrozumienie wreszcie. Dobra. Ty sobie pewnie już zbrojkę naprawić. Dobra, daj. Daj to.
Trzymaj.
Masz tutaj już ten buty. I masz spodnie. Oj, buty ci rzuciłem. Daj to, daj te, <laughs> daj te buty. Dobra, masz. Rzuciłem ci. Dawaj, dawaj. Okej, dobra, mi to starczy, bo ja sobie stworzę nowe, ten, żelazne te rzeczy. A w sumie ja klatę, klatę sobie sam zrobiłem.
A klata?
Dobra, okej. E, ja sobie zrobię jeszcze na pewno diamentowe itemy, bo jak tyle diamentów mi dałeś, no to wiesz, się nada. To sobie zrobię na przykład... To sobie zrobię kilof i miecz sobie zrobię.
Ty ładnie masz, no w miarę ładnie, przepraszam. Ale moje oko perfekcjonisty po prostu to wszystko mnie boli tutaj, co niektóre rzeczy.
Czemu cię boli?
A nie będę, nie będę narzekał, bo to co jest po prostu twój dom i tyle.
Ale co cię boli? Co cię boli?
No to ty żeś tutaj zrobił.
Dobra, Mimek, ja w sumie już jestem chyba gotowy, więc możemy wyruszać w, w świat. Więc ty musisz bić wiadomo z czego. Okej, teraz byliśmy się na wyspie, dobra.
Mówiłeś, że będą potrzebne bloki. No to fajnie.
No myślałem, że będą potrzebne, dobra. Dobra, dawaj Mimek, uważaj tylko na Endermany, nie patrz się na nie. O kurde, smoklata jest, dobra. Dobra, ja się zajmę kryształami raczej, bo ja z łuku, mi się wydaje, że jestem dobry z łuku, ale nie wiem.
No to się tam...
Ty też.
To się zajmij tymi kryształami.
Okej. Trzeba troszkę wyżej. Super. Teraz to. Wyżej trochę.
Smok atakuje.
Gdzie, gdzie atakuję? Dobra, rozwaliłem kolejną. Okej, tutaj jest kolejne. Serio.
Ej, ty, bo chciałem trafić w kryształ, a trafiłem w smoka.
To mocno, ale on się leczył bardzo szybko. Kurde, ty, czemu ja tak źle strzelam? Ty też masz łuk? Ja myślałem, że nie ma.
O.
Ej, w tym samym czasie dwie rozwaliliśmy. Kurde, to mocno. Dobra, dawaj, dawaj. Dobra, ja, ja lecę w tą...
Czekaj, cituję go, żeby zobaczyć, z których wiesz się leczy jeszcze.
I on się leczy z tego teraz. Teraz się leczy. Okej, rozwaliłem to.
Brawo.
Rozwaliłem kolejną. Ile jeszcze zostało w sumie? Zobacz, ile jeszcze zostało.
No właśnie hitnąłem go, żeby zobaczyć.
Tam jest jeszcze.
Kula.
O szkur. Ej, serio, dobrze mówisz. Dobra. Dobra, dawaj. No chyba, że to już jest rozwalone, a my nie wiemy.
No on się nie leczy już.
Dobra, chyba możemy do niego strzelać już. Mi się wydaje, że to... Mi się wydaje, że już nie ma żadnych. No czekaj, no... Nie, leczy się jeszcze. Leczy się jeszcze z jednego. Dobra, możesz...
Nie leczy się.
Leczy się, leczy się jeszcze. Leczy się jeszcze. Z jednego się leczy.
A no, a no widzę. Dwóch.
Dwóch się leczy? Ej, łóżek nie wzięliśmy, my to mądrzy jesteśmy.
Ja mam dwa.
Dobra, to dawaj. Kurde! Ej, ciężko bardzo jest.
O, kolejny kryształ zniszczyłem.
Ej, ty to jesteś lepszy, kurde, z łuku. To jest lepszy z łuku. Dawaj go. Co jest? Ej, nie chcę się bić. Ej, czemu go nie mogę bić? Ja go nie mogę bić. A ty możesz?
No bo po głowie go musisz przecież.
Biję go po głowie. I dobra, ty, on się nie leczy już. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No co jest? Ojej, zginąłem chyba. Żyję. Żyję to jakoś. Ale ledwo co, ledwo co przeżyłem, ledwo co przeżyłem. Ale w sumie jak jestem teraz tu u góry, to mogę zobaczyć, czy są jakieś kryształy. Nie. Dobra, ja strzelam stąd. Kurde, jak on lata krzywo. Czemu on tak lata wokół tego kryształu jednego?
Nie wiem, bo, bo ma prawo.
Nie ma prawa, bo to smok.
Ej, ty postawisz mi wodę, bo jestem na jednym z tych. Jestem na jednej z wieży. Nad tobą jestem. Ty zginąłeś?
Czekaj, czekaj, bo ja sobie... No zginąłem.
Ja nie mogę, ale Bambi.
No i mnie, jak mnie wyrzuciły w górę ten smok.
No i też rzucił w górę, ja przyszedłem.
No ale ja, ale ja się nie leczyłem.
A ty miałeś wodę, a ja nie.
Ja się po prostu nie leczyłem i dlatego.
No dawaj go. Dobra, te, dobra, teraz... Mimek, no... Dobra, no nie rzuci mi tej wody, no. No nie rzuci. Dobra, to muszę tak zejść sobie. Ja muszę tak zejść, bo oczywiście nie może mi rzucić wody, mój przyjaciel. Wierny.
No, no to moja wina, że znowu zostałem wywalony na dwieście kratek i znowu praktycznie nie przeżyłem.
Mocno, mocno. Dobra. Gdzie ten smok?
No bo użyłem, no bo łóżka użyłem.
Aha. Ten bardzo mało mu zostało tego H P.
No właśnie wiem, dlatego, bo dlatego, że użyłem łóżka jakby.
O kurczę, dwa serca mam, ale zeszłem na szczęście. Daj tą pochodnię mi to mało.
No wait, gdzie są moje itemy?
A skąd ja mam wiedzieć? Ja walczę ze smokiem na razie.
Okej, tutaj to znaczy, że mnie w tamtą stronę musiałem wywalić.
Czemu ja go nie mogę bić? No co jest? A biję go, dobra, tylko że nie wyświetla się na czerwono po prostu. Biję go. Bardzo mało mu zostało już.
Czekaj, czekaj, o, tu się łóżko, łóżka użyję.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Używaj. Tylko dobrze tego użyj. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze użyłeś.
Użyłem. Masz takiego loa.
Dawaj go. Daj tego smoka endu. Uwaga. No dawaj.
Mo- mogę go ostatni raz hitnąć?
Nie. Kto ostatni hitnie, ten po prostu wygrywa, nie?
Tak.
Nie wiem, kto hitnął.
Ja ostatni hitnąłem, haha.
Nie wiem w sumie, czy ty. Moim zdaniem chyba nie wiem w sumie. Dobra, ale mamy to, pokonaliśmy smoka, widzowie. Pokonaliśmy smoka z Mimkiem. Ja w ogóle nie zginąłem, on tak.
No, no bo jako jedyny sobie praktycznie, no bo temu najwięcej zadałem.
O kurde, ja mam czterdziesty trzeci level, chłopie.
A ja pięćdziesiąty trzeci edge?
O kurczę. Jajko, dobra, dawaj jajko. Ja go tepnąć tylko, dobra, git.
O, okej.
Ja mam pochodnie, więc to się... Nie!
Ja też mam pochodnie.
Czekaj, bo ty zepsujesz to oczywiście, jak zawsze. No Mimek, no i mówiłem, że zepsujesz, no. Jezu, no.
Ale to ty żeś kliknął jajko.
Tak, klikłem jajko.
Kliknąłeś.
Klikłeś. Nie.
Ja nic nie klikałem.
Ty już lepiej tego nie rób. Dziękuję. Oj, sorry, sorry, pochodnie chciałem zabrać. Dobra, git. To ty możesz w sumie mieć jajko, no i w sumie co? Przeszliśmy grę, dawaj, wychodzimy. Uuu. Mamy tu... I nie wiem, czy mam dalej taki ekran dziwny. A, dobra, okej, po prostu jest taki.
Napisy końcowe.
Napisy końcowe Minecrafta. To koniec tej serii Minecraft. Dziękujemy za oglądanie jeszcze w miłym odcinku.
O, noc jest.
Nie żartuję. Jak ja mam wyjść stąd?
Escape.
Widzowie, widzicie, widzowie, on nigdy nie przeszedł gry, skoro nie potrafi wyłączyć napisów końcowych.
Nie, bo ja zawsze... No nie, ja przeszłem, nie, przeszedłem kiedyś grę, tylko że ja po prostu nie wiedziałem, jak wyjść. Ej, ty, masz jeszcze jednego diamenciko?
No co?
Daj jednego diamenciko.
Po co?
Wiesz, jak jest teraz potrzebny jeden diamencik?
Nie mi powiesz po co.
Enchant. Enchant potrzebny. Daj tego jednego diamencika.
Nie.
No. Daj diamencika. O, jest, mam. Ucieczka. Ej, no właśnie, bo czekaj, bo jak mamy krowy, to też możemy zrobić, wiesz co?
No, książki.
Biblioteczki w sumie, ja mam biblioteczki, to co, czekaj.
Ale ty wiesz, że, wiesz, że, wiesz, że my mamy zrobione enchant.
Gdzie mamy enchant zrobiony?
No, nie, nie, ty masz pięć I Q?
No gdzie mam zrobiony enchant?
Chodź.
Kiedy niby zrobiłeś enchant?
Chodź. No, chodź. Zanim jeszcze miałeś domek, mieliśmy już enchant.
Jak? Nie może w tym domku jest.
No, jest.
Czekaj, gdzie był?
Zapomniałeś?
Czekaj, no zapomniałem, chłopie, gdzie tutaj był enchant? Ty go postawiłeś?
No.
Gdzie to był enchant?
No mnie w pokoju, chodź za, za sobą. Chodź.
Gdzie? Pokaż, gdzie to był enchant?
I to jeszcze na trzydziesty level.
Był enchant, dobra, tworzymy zbrojki. Ej, masz lapis?
Masz lapis?
Lapis, idź po lapis! Lapis jest... Dobra.
Co ty robisz?
Idź po lapis, Mimek. trzydzieści dwa. Dobra, lecimy. Ochrona przed wybuchem to takie gówienko jak nie, co? Ochrona trzy na spodniach mogłaby być, ochrona przed ogniem na klatce nie. I ochrona trzy na butach. Ja bym chyba na razie na spodnie leciał. Tylko ochrona trzy, jakie gówienko. Dobra, ochrona trzy na klatę. Ochrona trzy na hełm. Ochrona trzy na buty. Dobra, na klatę testuję. Kurde, sta... Ej, ty, dobra, mam ka kamień szlifierski. Dobra, nie zniszczyłem. No, ej, słabe coś. Słabe.
Ja ci nie będę mówił, co ja dostałem, bo byś się załamał.
Ej, gdzie jest kamień szlifierski? Bo ja, ja miałem go w pokoju, a ty masz? Kamień szlifierski?
Nie mam.
No to za szatan. No czekaj. Dobra, zajdę, dobra, idę do swojego domu i wezmę kamień szlifierski. Co ci dropło w ogóle, Mimek? Bo powiedziałeś, że, że, że nie chcę wiedzieć.
Nie powiem ci.
No co ci dropło?
Nie powiem.
Powiedz.
Nie.
Czemu?
Bo nie.
Czemu? No kurde, no daj mi do kamieniu szlifierskiego dojść.
Zrzucam się ze swoim. Ale wiesz, gdzie jest kamień szlif- kamień szlifierski jest na dole.
Tak. Ano. Okej. Dzięki.
Dobra, mam kamień szlifierski. Dobra, ja lecę szybko tam po enchant. W ogóle, czemu mi nie mówiłeś, że masz enchant? O kurde, mały gnojek mnie goni. Mały ząbek mnie goni, o kurde. Ucieczka życiowa. Dobra. <laughs> Ja uciekam, czekaj, bo mały ząbek mnie goni. Nara, dobra, zamknąłem drzwi. Esz. Dobra, dobra. No czekaj. Uff, dobra, kamień szlifierski. No to co na pewno? Wszystko. Dobra, klatę bym chciał o wiele lepszą zrobić, na pewno. Klatę bym chciał o wiele lepszą zrobić. Ochrona trzy, no bez przesady. Dobra, i spodnie też słabe i buty też słabe. Wszystko mi słabe wypadło, tak szczerze. Dobra. Robię tak. Buty, ochrona trzy. Ochrona przed wybuchem, no. Dobra, klatę testuję. Super.
Przepraszam, mi wszystko oprócz miecza dobrze wsiadło.
Ochrona przed, przed ogniem na klatę nie, to nie. Łagodny upadek cztery, dawaj. Dobra, mam łagodny upadek na butach. Ciernie. Dobra. Mam łagodny upadek na butach i na hełmie mam ochrona przed wybuchem cztery, oddychanie trzy, niezniszczalność trzy. A na klacie i na razie, i na butach na razie nie. I na klacie i na spodenkach jeszcze nic. Bo gówniane mi wylosowało. I w tym odcinku widzowie bardzo dziękuję wam za oglądanie, to będzie na tyle. Zostawcie oczywiście łapę w górę i suba z dzwonkiem. I tak jak...
Nie, nie, powiedzieć, powiedzieć tak naprawdę, co, powiedzieć, co naprawdę trafiłem?
No tak. Mimek, co dropłeś? No powiedz.
Słuchaj, już ci mówię. Dropnąłem Protection cztery, Unbreaking trzy tak na hełmie, klacie, spodniach oraz tych e, butach.
Dzięki. Co? Fajerka! Nie! Nie! Nie fajerka! Nie, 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 stary, yy, pogódźmy się. Ja mam kilka diamentów w domu, mogę ci przekazać.
Na, na mieczu mam Sharpness pięć, Fire Aspect dwa, na kilofie Fortune dwa i Efficiency cztery.
Dajmy. Dodamy.
Co?
Utrafiłem. Zostawiłem!
<laughs> Zombiak cię zabije za chwilę.
Ej, ty, to jest villager? A ty to villagera nie można zabijać. Czekaj, villagera zostaw. Villagera wykorzystamy ten, w następnym odcinku. Przecież ja mam złote jabłko jeszcze jedno. Co nie? Villagera trzeba wykorzystać.
Cóż.
Nie, villagera trzeba wykorzystać. A więc tym pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mimek! No, no jak się zawsze musi się tak kończyć.